Wyobraź sobie, że pewnego dnia gasną wszystkie światła. Świat, który znasz, znika. W powieści Popielate słońca mierzę się z pytaniem, co tak naprawdę znaczy być niewidomym? Czy chodzi wyłącznie o brak wzroku, czy może o coś znacznie głębszego? O wyobcowanie, o poczucie, że świat nagle przestaje być dla nas dostępny? Leszek, główny bohater, 30 lat temu stracił wzrok. Stracił też wiarę w siebie, w marzenia, w sens codzienności. Jedyne, co dawało mu siłę, to sztuka, rzeźbienie w glinie. To właśnie przez tworzenie wciąż mógł dotykać świata, nadawać mu kształty, nawet jeśli sam ich nie widział. I tu rodzi się kolejne pytanie. Czym dla nas jest sztuka? Czy to tylko piękne przedmioty, czy może sposób na przetrwanie, na odnalezienie sensu, na bycie blisko innych ludzi? Popielate słońca to opowieść o sile ludzkiej odporności i o tym, że każdy z nas, niezależnie od ograniczeń, ma prawo do marzeń, do miłości, do poszanowania własnych granic. To historia o zaufaniu, o lojalności i o tym, że nawet w największym mroku można odnaleźć światło. Zapraszam Państwa do zagłębienia się w tę opowieść. Być może stanie się ona także źródłem zrozumienia i empatii wobec osób, które żyją inaczej, ale pragną dokładnie tego samego co my: bliskości, sensu i nadziei. Ja się nazywam Żaneta Pawlik i serdecznie zachęcam do zapoznania się z powieścią Popielate słońca.